Cześć, witajcie z tej strony M L G Kuba jedenaście i dzisiaj zagramy sobie w coś pomiędzy golfem a Demo dwa. Mianowicie jest to March Build, dość już stary build, który zawiera kilka poziomów, jak sami widzicie. Jednakże ja w tym wypadku zabiorę chyba jeden z tych najciekawszych, tych, których w ogóle nie zobaczymy w finalnej wersji, e, w Pizza Tower, bo tak naprawdę to jest po prostu early wersja, znaczy on jest w finalnej wersji, jednakże mi tu bardziej chodzi o tą. Jak sami widzicie, to jest jeden z dość starych buildów. Mamy tutaj ruchy z golfa, co prawda nie mamy drwin i cóż, jesteśmy w tym wypadku goli i wesoli. Peppino ma życie, co jest w tym wypadku jednym z minusów tego builda. W sumie minusem też golfa, ale no... wiecie, o co z tym chodzi. Plus stopiny są w starej wersji, czy inaczej to przed właśnie tym najnowszym buildem. Nie wiem, ja akurat lubię tą rzecz związaną z tym, że niby w starych buildach topiny wyglądają o wiele lepiej niż w tych nowych. Kolejna smutna rzecz, inaczej to, że te drzwi są zbagowane, a raczej nie mają one ustawionej kolizji dla, em, dla ataku. I jest tutaj Big Cheesy, czyli nie wiadomo, czy on się kiedyśkolwiek pojawi w grze, ale wiemy, że on ma zupełnie już nowe sprite'y stworzone przez Pizza Tower Guya. A przynajmniej tu o takie sprite'y związane z kur... E, z tym. E, z nowymi ruchami. Więc nie wiem, czemu ten hit... E, ten hit... E, meter się psuje. Przez to jest pokazane, że niby zero mam. Co to combo w tym wypadku, w tym buildzie jest niezbyt potrzebne nam. Znaczy, co nam daje? Jedynie większą ilość punktów. Raczej tylko tyle. Zresztą w tym buildzie coś... A, dobra, bo jeszcze w tym buildzie na dodatek mamy wstawione tutaj em, takie, że niby jeżeli, wyj-, jeżeli przeciwnik wyjdzie poza ekran, to wtedy go zabija.
Sam build jest, jak już mówiłem, pomiędzy e, buildem Demo Golf a Demo dwa. To jest Demo Grinch, jeżeli się liczy to fake, to bekowe demo. Ale no. Przez co w tym przypadku przeciwnicy nie mają większej kolizji z... A nie! A nie, tutaj mają! Właśnie, bo e, pamiętam, że w którymś, w którymś e, tym buildzie pomiędzy właśnie Grinchem a e, tym, a golfem było, że niby przeciwnicy nie mogli umierać od właśnie tych spajków. Ale jak widać, z tym się pomyliłem. I mamy tutaj golf. Jej, jesteście szczęśliwi. Bo ja tak. Znaczy, golf nie jest złą rzeczą. Ale problem jest z tym, że tutaj w sumie nam nic nie daje. Plus zablokowane jest to tak z dupy. A ten poziom właśnie istnieje w Demo Golf, tylko... Nie, w sumie? Nie pamiętam, czy istnieje akurat ten poziom, ale zapewne tak. Znaczy, nie, w sumie stuprocentowo tak. Po prostu na, na dworze jest burza, więc możecie słyszeć też grzmoty. Sorry. Ale musiałem coś w końcu nagrać na kanał. Ten build też zawiera, em, no cóż, to jest akurat rzecz wiadoma, bo zawiera e, brązową, brązowego suas, brązowego suasa, a nie e, czerwonego, jak to było w starszych buildach. No, a sami widzicie. I sam poziom, to jest early, ten sam early poziom zawiera również gówniany błąd, przez który zasłania nam te bloczki. Na szczęście tutaj Pizza Tower Guy pomyślał o tym, aby zrezygnować z blokowania lub też ustawiać po prostu tilesety. Niestety, ale Big Cheese jest tutaj zupełnie inny, niestety gorszy. Niestety też ruchy golf są takie bardziej, jak to powiedzieć, słabe. E, no bo nie wiem, teraz tak widzę, że w tym przypadku te ruchy są w tym przypadku o wiele gorsze niż te, które znamy. Aka, nie wiem, przyzwyczajenie, no wiecie. Plus w tym przypadku Sage jest jednym z takich moich ulubionych e, buildów koło golfa. A właśnie golf w tym przypadku ma drugie miejsce, w sumie to ma <laughs> drugie miejsce, tak. Właśnie przez gimmick z golfem, który bardzo uwielbiam. Aka nie wiem, mi się ten gimmick z golfem bardzo podoba, choć w tym przypadku w takiej formie, żebyśmy mogli mieć prawdziwego golfa, a nie na przykład jakiegoś fake golfa.
Oh shit. Teraz zaczyna się największe piekło. I przy tym usunięty feature z finalnej gry, gry. I tu absolutnie nie pamiętam, czy jest tu Fake Peppino, czy nie. To jest najgorsze, ja tutaj zupełnie nie pamiętam tego builda, bo go w nie grałem nigdy. Pamiętam, że dopiero jak stałem się patronem, to w niego zagrałem, ale chyba w tym buildzie go nie ma? Albo jest tylko w, w Pepper Mansion jest? Coś mi się zdarza, że on jest tylko w Pepper Mansion. A, bo raczej go tutaj się nie zobaczy. Chyba że nagle tutaj wyskoczy i, i mnie zabije. Chociaż w sumie nie. Fake Peppino nie zabija. Fake Peppino tylko nam daje obrażenia przy tym. Co śmieszne, w tym buildzie nie, nie tracimy punktów, przez co jedyne co może nam uśmiercić to albo czas, albo e, wchodzenie w, w, w spajki. Na szczęście Pizza Guy też pomyślał o tym, aby dać graczom w tym wypadku o wiele lepszy sposób na przejście i w tym buildzie chyba nie, w tym buildzie chyba nie ma również um, tego wall jumpowania, co jest w sumie trochę sadge, bo to jest jeden z takich bardzo bardzo uwielbianych feature'ów przez graczy i o shit. A nie, w sumie to ten poziom jest bardzo łatwy, tylko trzeba uważać na to, aby się nie spieprzyć. I to było w sumie na tyle z tego odcinka. Nie przejdę kolejnych poziomów i mam A, jej! Szkoda, że mi to gówno da, ale mam A. A poza tym jeszcze sobie wejdę na desert drugi raz. Oj, yy, przepraszam. Tym razem wejdę na drugi raz. I w tym buildzie jest również Noise, który... Cóż... Posiada podobne rzeczy co... co oryginał z golfa, tylko nie ma oczywiście zgliczowanych drzwin, nie ma pistoletu oraz też w tym wypadku jest on o wiele szybszy niż jego pierwowzór. No i nie ma w tym wypadku licznika szybkości, co oznacza w tym wypadku jest on typowym golfowym noisem. Zresztą do czasu aż Pizza Tower nie pomyślał, aby dać to każdemu ten speed test. No ale to by było na tyle z tego odcinka. Subskrybujcie bardzo i lajkujcie, proszę. Bardzo serdecznie dziękuję za dość dobry odbiór mojego filmu o cyborgach i skoro tak jest, taki jest odbiór, to szykujcie się na kolejny odcinek z kubełkowego komentary. Również pracuję nad YouTube'em, który wypuszczę w tym roku pewnie w wakacje, więc czekajcie na te projekty. A tym ra- Ale teraz koniec. Na razie.